Przychodzisz do pracy, a tam <laughs> zarządzanie zmianą. Bo nagle ktoś wpadł na wspaniały pomysł, że zmiana jest potrzebna, bo może się okazać, że szef prezes zawinął gacie pełne wypchanej mamony i zniknął i teraz w firmie jest ultra kryzys. Ale ty czujesz się, jakbyś zaczął grać w serialu komediowym. <laughs> Tylko bez żadnej roli mówionej. Każą ci robić to, teraz to, stań tam, wyślij 1000 raportów na wczoraj, rób analizy, ale nikt nie pomyślał o tym, by cię poinformować i wręczyć cały scenariusz. Abyś wiedział i poczuł, jak ważna jest w tym odcinku twoja rola. <laughs> O ile w ogóle. No i najważniejsze jest, czy w ogóle będziesz grał w następnych odcinkach. <laughs> Nie ma się co oszukiwać. Kiedy następuje swego rodzaju restrukturyzacja, to raczej nie chodzi o zwiększanie zatrudnienia, a o jego redukcję. Najpierw lecą czarne owce i najlepiej zarabiające, których łatwo zastąpić. Chyba śnisz. I nie łudź się, że kogoś przekonasz, bo decyzje już dawno zapadły. Jeżeli jednak jest inaczej, to twoja rola jako menadżera jest postawienie sprawy jasno. Słuchajcie, sytuacja niepewna. Szukaj ta roboty, a ja wam pomogę z referencjami itp. I nie graj teraz jakiegoś łaskawego wodza, tylko bądź przyjacielem, kolegą, bo nigdy nie wiesz, kiedy karma <laughs> się spłaci. Pamiętaj, że w tym zasranym czasie restrukturyzacji, niepewności i strachu o własne zatrudnienie ludzie nie są zdolni do kreatywnych pomysłów. Jak to powiedział pewien wieszcz, podczas walki o życie nie ma czasu na pisanie poezji. Dlatego, aby dobrze zarządzać zmianą, trzeba się tego nauczyć.